Okej. Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, jest godzina siódma jedenaście czasu polskiego. Piątek, dwudziestego dziewiątego lipca, Bitcoin kosztuje dwadzieścia cztery tysiące dolarów prawie, co się stanie z ceną Bitcoina w ciągu najbliższych godzin. No i dane fundamentalne będziemy omawiać. Po pierwsze, czy Fidelity będzie miało kłopoty. Miasto Miami, które tworzy swoją kolekcję N F T, a także jakie korzyści może dać e-obywatelstwo w Sango w Republice Środkowoafrykańskiej oraz Satoshi Island, gdzie zapłacimy tylko i wyłącznie w kryptowalutach, a także ten jeden sygnał, ten jeden alert w miesiącu, ale aż sto sześćdziesiąt jeden procent wzrostu na Maximus Tier trzy oraz o ile wzrosła rezerwa bitcoinów w ciągu ostatnich kilku godzin i czy może to spowodować spadki ceny bitcoina w ciągu najbliższych kilku godzin, też się będziemy zastanawiać. Jak wyglądają dane dotyczące giełd i wbijajcie oczywiście na narzędzia, zanim jeszcze zaczniemy. Maximus Tier dwa, dane on-chain, Maximus Tier trzy, zaawansowane dane plus listingi kryptowalut. No i zaczynamy już od danych fundamentalnych, po to, żeby zrozumieć, w którym kierunku ta cena bitcoina może się udać, ale pamiętajcie, to nie są porady inwestycyjne. Na samym początku Fidelity. Trzech senatorów ze Stanów Zjednoczonych napisało do dyrektora generalnego Fidelity Investments, domagając się od firmy wyjaśnienia decyzji o tym, że fundusz, e, włączył plan emerytalny oparty na inwestycji w bitcoinach. I napisali tutaj, tutaj cytat, ta decyzja jest niezmiernie niepokojąca. Mówią o tym, że jest to poddane dużemu ryzyku, e, oszustwa, kradzieży, utraty środków, a jestem ciekawy, co wy myślicie na ten temat. Natomiast miasto Miami tworzy swoją kolekcję N F T. Miasto Miami będzie współpracować z Time, również Mastercard, a także z Salesforce. I burmistrz właśnie ogłosił, że Miami planuje zaoferować pięć tysięcy N F T-ków zaprojektowanych pie-, przez pięćdziesięciu sześciu lokalnych artystów po to, żeby reprezentować pięćdziesiąt sześć mil powierzchni kwadratowych tego miasta. I co ci to posiadacze tokenów będą mogli robić? Otóż będą mieli świadczenia między innymi z Mastercard, prywatne wycieczki, zajęcia w mieście. Generalnie chodzi o to, żeby zachęcić ludzi z zewnątrz do turystyki właśnie do Miami. Miasto Miami planuje uruchomić projekt na blockchainie Ethereum w grudniu, po tym oczywiście jak sieć już przejdzie na Proof of Stake. Natomiast mamy informacje również z Republiki Środkowoafrykańskiej, czyli tutaj jest to.
Państwo. I zwróćcie uwagę, co się dzieje. Republika Środkowoafrykańska, o tym mówiliśmy wielokrotnie, stworzyła swój coin, Sango Coin. To jest nowa kryptowaluta, która będzie częściowo, uwaga, wspierana przez Bitcoina. Co to znaczy? To znaczy, że Republika Środkowoafrykańska zakupi bitcoiny do swoich rezerw. Ciekawa inicjatywa. I jakie tutaj korzyści będą płynęły na przykład z posiadania e-rezydencji? Ja sprawdziłem u nich na stronie, z tego względu, że <laughs> można już kupić tokeny Sango Coin w presale'u. Oni przeznaczają na e, te przedsprzedaż public sale, public sale dwadzieścia procent z, ze wszystkich monet. Można kupić i zalokować na trzy lata sześć tysięcy dolarów po to, żeby mieć e-rezydencję, a między innymi korzyści z tego to jest na przykład zerowy podatek dochodowy od kryptowalut. Jestem ciekawy, co wy na ten temat sądzicie. Natomiast jeżeli już jesteśmy przy takich mm, informacjach dotyczących właśnie nowych rezydencji i nowych miejsc, w których można chociażby właśnie mieć obywatelstwo nawet i w przyszłości, to zwróćcie uwagę, powstaje nowy projekt, który nawet jeszcze nie jest nigdzie listowany, natomiast już informacje o nim są. Wyspa Satoshi, Satoshi Island, czyli prywatna wyspa o powierzchni trzydziestu dwóch milionów stóp kwadratowych, położona tutaj, gdzie wam właśnie pokazuję, czyli można powiedzieć na środku, prawie na środku Pacyfiku, pomiędzy Australią a wyspą Fidżi. No i wyspa ma być, ma stać się domem dla oczywiście entuzjastów kryptowalut, dla entuzjastów N F T. I przede wszystkim, co jest fajne, co jest ciekawe, są oni wspierani również przez ministra finansów i premiera państwa Vanuatu. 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 Ok? Więc to jest ciekawa sprawa. Powstaje prywatna inicjatywa, która jest wspierana przez oficjalny, oficjalnie przez rząd. Sprawdziłem również tutaj doku-, dokumentację, rzeczywiście oni są przez rząd wspierani. Również można wykupić ichniejsze obywatelstwo i na przykład mieszka-, mieszkać sobie na takiej wyspie później, jak oni to zbudują w takim ciekawym, modernistycznym, y, mieście. Modernistycznym mieście? Ciekawie, dobrze to powiedziałem. Okej, tak, można w takim czymś mieszkać. Super. I przechodzimy teraz do informacji odnośnie MaxData i zwróćcie uwagę, jeden listing w miesiącu, jedna informacja w ciągu ostatniego miesiąca, tylko jedna, ale zysk na poziomie stu sześćdziesięciu jeden procent możliwy do wypracowania, ponieważ informacja była w tym punkcie, Wzrost sto sześćdziesiąt jeden procent w ciągu ośmiu godzin. Wolumen całkiem ciekawy, ponieważ cztery miliony dolarów na samym Gate kropka i o było. W związku z tym można było tutaj naprawdę ten zysk, e, wypracować. Oczywiście to, że taki maksymalny zysk był, to nie znaczy, że tyle, e, każdy tutaj tego zysku wziął. Niemniej jednak, jeżeli na przykład gracie czasowo, czyli wbijacie w danego coina w listing i po prostu statystycznie wychodzicie z danego coina po tych kilkunastu godzinach, e, bo tak po kilkunastu godzinach jest średnio największy wzrost, zwrot, no to rzeczywiście można to było wypracować około stu trzydziestu procent zwrotu na MaxData App Tier trzy. I dane on-chain sugerują, że wzrosła teraz rezerwa Bitcoina. Zwróćcie uwagę, to jest ten wzrost na giełdach spot. Statystycznie, gdy wzrasta rezerwa Bitcoina, później cena jest niższa. Po kilku, e, dziesięciu godzinach, około dwudziestu sześciu godzinach ta cena jest niższa. Mamy teraz ten wzrost o zero przecinek cztery dziesiąte procent, w związku z tym powstaje tutaj zwiększone ryzyko, e, spadku tej ceny. Co nie znaczy jednak, że tak będzie na pewno i warto tutaj podpierać się również innymi wskaźnikami i danymi fundamentalnymi, jak również danymi technicznymi i danymi on-chain przede wszystkim. Pozostałe wskaźniki, które tutaj, e, mogą coś sugerować, to jest wskaźnik C B R, który jest dostępny na MaxData App Tier trzy, który pokazuje, że dosyć dużo już jest tutaj zakupów na Binance w stosunku do tych zakupów na Coinbase, przynajmniej chwilowo. Na przykład tutaj mieliśmy takie wzmożone, tutaj mieliśmy również wzmożone zakupy na Binance. To jednak zwróćcie uwagę, te dynamiczne wzrosty, które mieliśmy, z którymi mieliśmy do czynienia wczoraj, one były powodowane głównie przez inwestorów z Coinbase. Ja o tym mówiłem również wczoraj na, na nagraniach, o tym, że właśnie ten wzrost był spowodowany przez inwestorów z Coinbase. W związku z tym być może to nie są, to nie jest jeszcze koniec tych, e, tych wzrostów i rzeczywiście te wzrosty się, zobaczcie, pojawiły. W przeciwieństwie, gdyby, gdyby te wzrosty były spowodowane no tak bezpośrednio takim FOMO na, na Binance. Ja tutaj mniej ufam tym inwestorom na Binance, jeżeli coś jest spowodowane jakimś takim FOMO, nagły wzrost i widzę, że tutaj jest duży szał zakupowy na Binance, to wtedy zdaję sobie sprawę, że to może nie mieć jakichś takich długoterminowych odzwierciedleń. Natomiast jeżeli widzę stosunkowo duże zakupy na Coinbase, to zupełnie inaczej na to patrzę, ponieważ na Coinbase przede wszystkim grają inwestorzy instytucjonalni i kupują tego bitcoina. Tutaj mierzymy to w stosunku do dolara, a nie w stosunku do tethera. To też jest istotne. Ok, ale jestem ciekawy Waszych opinii. Macie do tych narzędzi dostęp na MaxData App i sami możecie to analizować i sami możecie z tego wyciągać wnioski, bo po to te narzędzia tutaj są dla Was. Jeżeli chodzi o wsparcia i opory, zwróćcie uwagę na order booku. Mamy pewien opór na poziomie dwadzieścia cztery tysiące dwieście, który jest na, wystawiony na Binance, ale również te zlecenia są niżej powystawiane na dwadzieścia cztery tysiące, na dwadzieścia cztery tysiące sześćdziesiąt, także tak schodkowo tutaj powystawiane są zlecenia, natomiast największy opór Jednostkowo na Binance na dwadzieścia trzy osiemset trzydzieści. Ale pamiętajcie, te zlecenia cały czas zmieniają swoje położenie, w związku z tym też trzeba to brać pod uwagę. Ok, i na ten moment to by było na tyle. Dzięki wielkie za komentarze, dzięki wielkie za feedbacki. No i co? MaxData App Tier dwa to są dane on-chain, MaxData App Tier trzy listingi kryptowalut plus zaawansowane dane. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Hej!